Gdzie była moja pierwsza solowa podróż. Byłem sfrustrowany i nikt nie chciał ze mną jechać ze względu na problemy najczęściej finansowe. Postanowiłem się przełamać. Zacząłem z grubej rury, bo poleciałem na Barbados jako pierwszą solową podróż z międzylądowaniem w Nowym Jorku. W Nowym Jorku spędziłem jakieś 13-14 godzin. Lądowałem koło 18 i tam do 5 rano chodziłem po Manhattanie. Było to dosyć niebezpieczne, uważam. Raczej dosyć takie przebojowe, ale Nowy Jork mnie oczarował. Coś sobie ten Nowy Jork ma. Czułem się totalnie bezpiecznie, czułem się po prostu jak w raju. Barbados to piękna karaibska wyspa, dosłownie raj na ziemi. Ludzie mówią po angielsku, więc jeśli chcecie kiedyś pojechać na Karaiby, to jest na pewno jedno z pierwszych państw, które warto z tego całego archipelagu karaibskiego zobaczyć. Ja popełniłem tam duży błąd, jako że to była moja pierwsza podróż, no to nie zaplanowałem za bardzo, co ja chcę zobaczyć na miejscu. Myślałem, że ręcznik, plaża, drinki to w sumie będzie wszystko. Także w kolejnej rolce opowiem Wam, jak zaplanować taki wyjazd solowy, także po więcej zaobserwuj.